Wraz z ogłoszeniem stanu epidemii koronawirusa Zakład Ubezpieczeń Społecznych obsługuje klientów z zachowaniem zasad reżimu sanitarnego. Wiadomo, dystans, dezynfekcja, maseczka. Pytanie, które może się rodzić, brzmi, czy dystans, tym razem emocjonalny, między urzędnikiem a petentem, którym jest zwykle osoba starsza i schorowana, nie jest zbyt duży?
Przez całą zimę, ja tu jest 4 razy byłem, to stałem raz 40 minut.
Niestety kolejki się zdarzają. Zdarza się tak, że o jednej godzinie przychodzi bardzo dużo klientów i pomimo tego, że obsługa odbywa się przez wielu doradców, nie jesteśmy w stanie zapobiec tym kolejkom.
Takie jest stanowisko urzędu. A co na to petenci?
Jestem zszokowana. Godzinę odstałam, gdzie jedna osoba była na sali obsługi i do tej pory jedna osoba obsługiwała. Kolejka była, proszę pana, tu na chodniku. No w tej chwili się trochę ruszyło, bo chyba 3 czy 4 zaczęły obsługiwać.
Czyżby dlatego, że przyjechała telewizja z kamerą? Rzeczywiście, obsługa klientów wyglądała sprawnie.
Nie umawiałem się wcale, ja od ręki przyszłem, jestem trzeci w kolejce. Także jestem na razie zadowolony, dopiero okaże się w środku.
Potwierdzamy, po wyjściu z urzędu malkontentów było jakby mniej.
Jak pan ocenia obsługę interesantów w ZUS-ie?
Bardzo dobrze.
Nie ma problemów żadnych?
Nie.
Bardzo dobrze, sprawnie, szybciutko.
Bardzo dobrze.
Nie było problemu?
Żadnych.
Bardzo dobrze.
Nie było problemu?
Nie, żadnego nie było problemu.
Aby tych problemów było mniej, ZUS apeluje o zdalne załatwianie spraw.
Od listopada uruchomiliśmy e-wizyty. Tutaj już w ogóle bez wychodzenia z domu można umówić wizytę z naszym ekspertem. Wystarczy tylko jakiś nośnik, czy to telefon, tablet, czy laptop.
A internetowo próbował się pan jakoś umawiać?
Nie, nie, nie. No, starsi ludzie nie wszyscy internet mają.
Są oczywiście telefony, jednak starsi ludzie często przyzwyczajeni są do kontaktów osobistych i tych przyzwyczajeń nie zmieni kilka miesięcy epidemii.
Tam jest cały hol wolny, jest napis zachowaj odstęp 2 metry, to dlaczego w ciepłym nie można tych emerytów, starszych ludzi tam przyjąć, tylko trzymać tutaj na wietrze, na takim Wygnanowie, tu są ulice, skrzyżowanie, jest przeciąg niesamowity.
W holu przemieszczają się klienci i musi być zachowany ten dystans. Musimy pamiętać, że dbamy o dobro i naszych klientów, i naszych pracowników.
Miejmy nadzieję, że tak rzeczywiście jest. Nie nam rozsądzać, kto w tym konkretnym przypadku ma rację. Argumenty są po obu stronach.
Jak wszedłem do środka, to pan, który regulował tu ruchem, straszył mnie, że ochroniarz mnie wyprowadzi. Nie poddałem się i tam w ciepłym sobie z 5 minut postałem.
Sytuacja jest trudna dla obu stron, a tam, gdzie prawo nie nadąża za zmienną rzeczywistością, wzajemne relacje powinna regulować ludzka życzliwość i zrozumienie. Inaczej znów aktualne staną się cytowane przez pana Władysława słowa.
Popierajcie partię czynem, umierajcie przed terminem, emeryci.